No i trochę polecieli już nawet. Tak poszedłem na chwilę i puściłem grę, ale w takim w nieprzyspieszonej formie i poszło trochę im. O, 47 ludzi. Jak wygląda w tym bloku? 109 ludzi jest w tym bloku? O, no nie jest. No 5 osób jest tutaj. O, no i mamy pełny skład węgla. To znaczy, że tu będzie się nam... O, już mamy 300. Ładnie. Dużo węgla. Wody brakuje. No ale cóż. Mamy tutaj chemikalia. Ile mamy w magazynie? Cały czas na plus. Ciekawe, ciekawe. Znaczy, bardzo cieszący widok. Mnie przynajmniej. Czy ja to miałem jakiś fajny tartak? Kojarzy mi się, że tak. Co? Z drewna i żelaza złom mogę produkować. Co to jest? Drewno i żelazo. Coś chińskiego dziwnego. Wow, wow, wow. Produkcja złomu z żelaza i ropy. Ha. Czy to się aż tak opłaca? Nie wiem. O, ale to jest złoka oczyszczania. To taki to by mi się podobał. Tak, to ja taki kiedyś zrobię. Huta. O, ładna, taka prawdziwa. I ma fajne linie kolejowe poprowadzone. To na pewno wykorzystam. To będzie bardzo ładnie zrobione. I mamy taki tartak tutaj. No, jakiś duży magazyn, hala. I tutaj bym zrobił tartak po tej stronie, żeby miał blisko do pracowników. Tu by wtedy linia kolejowa obok niego przechodziła. I magazyn tutaj wtedy. I obok magazynu jakiś ten, jak to się nazywa? Miejsce do składu drewna, jakieś tam właśnie lokomotywownia dla murów i by było porobione wtedy. Żwiru zaczęliśmy zużywać więcej przez to, że uruchomiliśmy, a akurat to nie jest problem, bo mamy żwiru trochę więcej niż dużo właśnie. <laughs> No. Nie, bardzo mnie to cieszy. Szkoda, że tutaj się jeszcze nikt nie wprowadził, ale muszą się dopełnić na maksa te tutaj mieszkania. Już jest coraz lepiej, bo jeszcze niedawno to tutaj było na przykład pusto, ale teraz jak jest tu hala sportowa, widać, że korzystają, że była potrzebna. Ten sklep tutaj teraz dużo robi, bo tutaj ci wszyscy stąd mieszkańcy tutaj chodzą, ale jak się okazało, no to ci stąd też zaczęli tu przybywać. Tu brakuje jeszcze jakiegoś sklepu, tu by się jakiś mały przydał, bo strasznie daleko jest tutaj do sklepu. Wtedy by był odciążony ten, bo sądzę, że jak tutaj powstaną te trzy bloki i te wszystkie się wypełnią ogólnie, no to wtedy, jak już teraz jest tu prawie połowa możliwości. No. Dwie osoby. Strasznie wolno idzie ta budowa. No, ale cóż. Na razie no nie mamy ludzi, żeby sobie pozwolić. O, a tu już mamy skład cegieł zapełniony. Praktycznie. O, węgiel zaczęliśmy kupować, to mi się już nie podoba. Prefabrykatów róbcie ile. Ile fabryka dała. <laughs> Dosłownie. <clears throat> Aha, materiały wychodzą od razu, jak bułeczki. Zaczęli dalej budować to? Tak, już beton. Kolejny etap wszedł. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Do szpitala. Od razu jak szpitale wyrabiają, to też nie siedzi tyle osób w tych szpitalach, bo po prostu zostaną wyleczeni. Jak zostaną wyleczeni, to są wyleczeni. Tak powiem. 70 bezrobotnych? To mi się bardzo nie podoba, bo to znaczy, że muszę zakłady chemiczne <laughs> otworzyć. Aha, bo ci jeżdżą tam teraz, na... Tutaj, jak widać, już światełka pięknie na drodze mrygają, bo zaczęli właśnie te nasze pole naftowe robić. Żwir tutaj transportują, zaraz pewnie ostatnie kursy. No już ostatnie kursy tutaj jadą ze żwirem. A żwir wyrabia? Powinien. Ja wyrabia. Spokojnie.
O, tutaj już 20 ton betonu jest wylane. Kabelki. Się zastanawiam, jak <clears throat> prąd tutaj doprowadzić. Bo ile taki jeden kifon zużywa prądu? Ile energii on potrzebuje? 4 megawattogodziny. A pan, aha, ale pobór mi nie chodzi o ilość zużytej energii, tylko pobór. Maksymalne 114. Maksymalna moc chwilowa 114 kW. No to spokojnie. No, kilowatów 114. Tu mamy megawaty. To nawet ten najmniejszy słup, ale najmniejszy słup jest dla jednego. A ile zużywa? Nie, no tutaj i tak to będzie spokojnie starczy. Spokojnie. No musi przynajmniej. Ale kabelki fajnie by było postawić. No, już żwir dostarczyli. No ale to drogi. Najpierw drogi, potem można myśleć o kolejnych etapach budowy. Ja chcę najpierw tu skończyć te wszystkie i wtedy stąd będę jakby ich rozdysponowywał w dalszą podróż. Pociąg czeka zbyt długo. A, no tak. To akurat mnie nie dziwi. Postawili blok. Bez zasilania? Oj. Gdzie my tu mamy prąd? Tu mamy najbliższy. No. Tu nie mamy zasilania. Ale mamy blisko podstację. Ja bym zrobił coś takiego, że postawię tutaj podstację taką pieszą. To mi budujcie. I kabelek poproszę. To mi wykonajcie za własne z własnych sił. To ile kosztuje? Ja nie będę tutaj ich męczył. To powinno nam dokładnie odciążyć tą podstację. Ogólnie odciążę podstację, że tu nie będziemy mieć dyskoteki. <laughs> I zasili dodatkowo te kamienice. Znaczy, no, bloki. Nie kamienice. Jednak tu mamy kamienice. Stare miasto.
Czy otwierać im kościół? Chyba nie. Się dziwię, że tak chętnie chcą. Pomiń ten semafor, a nie czekać będziesz. Dwóch ludzi jest gotowych pracować. Aż nie można składować cegieł. Może być. <gasps> Stonka. Wow. 63 rok mamy. 109. Dobra. Zdążą się ten. Zdążą kabelki wykopać, to idealnie wyjdzie. Mam nadzieję, że tu już jadą. Koparka jedzie, wrotka jedzie. Ile mamy? Sprzedacie coś? Długo jeszcze trzeba będzie czekać. No ale przynajmniej już 15 osób tu nie pracuje. Tylko trochę więcej. <laughs> To za szybko nie powstanie. Chociaż denerwuje mnie trochę ten widok, że tak długo to robią. O, tą drogę skończyli, tę drogę. To kolejny etap. O, drugie biuro budowy na wysoki. Zróbcie to już. Na wysoki po to, żeby dowieźli materiały, bo to nie jest dużo roboty, a jednak... A jedą tu robotnicy? Jeden. No nie, no to są żarty jakieś. Tutaj jedzie coś? Dźwig tutaj jedzie. Dobra, to tam postawcie to. Mamy tutaj prąd. Tutaj kopią. Tu już wykopali. Robota została tylko. Cieszy mnie, to cieszy mnie. O. Dalej pójdzie robota też. To proszę zrobić, to proszę zrobić. To wystarczy. No to by musiało jednak już pójść też. Zaczniemy to produkować, a nie będziemy mieli jak tego wywieźć. Się zastanawiam, czy jakąś linię kolejową tutaj robić. Raczej nie, bo na razie to najważniejsze, żeby pracownicy się skupili na budowie tego osiedla. Jak będzie osiedle, to już reszta pójdzie z górki. No na razie to pustkami trochę wieje.
No ale cóż. A wy możecie... Kurde. Pozwólcie, że zrobię coś takiego. Nie chcę na przejściu tym. O. Mam nadzieję, że teraz będzie dostęp jakiś. O, dużo. Daleko teraz jest. Bardzo dobrze. Ten duży blok wreszcie tu ma możliwość pracy. No, na razie to się nie popisuje zbyt ten pojazd swoimi możliwościami. Za mało ludzi, mój panie. O, a korzystają z kółka. A to jest jako co? Jako atrakcja. To fajnie. Czego wam brakuje? Kultury. To jest jako... Atrakcja jest jako co? Jako kultura? Chyba nie. Religijni. Aha, bo to są ci sprowadzeni z zagranicy chyba. Znaczy nie z zagranicy, tylko tam są te miejscowości obok. To jeszcze nie wiedzą, jakie tutaj zasady mamy w tej republice. <clears throat> Węgla mamy 600 ton. Bardzo mnie to cieszy. 13. Szkoda, że tylko 13 robotników tam jedzie. Chemikalia już ładnie ten lecą. <clears throat> Przynajmniej chyba już nie kupujemy chemikaliów. Stali cały czas kupujemy i paliwa najwięcej. Się zastanawiam, jak z tą rafinerią zrobić. Jakiś zbiornik tutaj by był fajny z ropą. Taka mała rafineria. Nowej miejscowości raczej nie otwieram, bo to za dużo zachodu jest. Czy wy macie Właśnie, bo ja się nawet nie... Ja tam wody nie doprowadziłem. Właśnie tak coś zaczęło mnie... <clears throat> No, fajnie się bawię, fajnie.
Taki kolektor. Plus rozdzielnia wody. Gdzie wy macie chodnik? Tam macie chodnik. Nie podoba mi się to. To tak. Teraz ścieżki. Teraz szambo. No, taka rura wystarczy. A, niech będzie. I woda. Nie wiem, czy dużą, jaką tutaj. O. Jak zawsze muszę na odwrót zrobić. O. Teraz tutaj polecę z wodą. <clears throat> Ale szambo bym zrobił gdzieś tutaj. Bo gdzie jest najbliższe? Tu mamy najbliższe, czyli prawie sięga, ale... A jakbym tu zrobił, <clears throat> to bo w ogóle by wszędzie sięgało już. Szambo. Woda. O. Chodniczek. Pętliczek, chodniczek. Zielony stoliczek. Co? I teraz ktoś pamięta, jaką rurę tutaj dałem? Ja już prawie zapomniałem. Gdy... Wymagane nachylenie. No nie. Jeszcze może mi powiecie, że jak zrobię prosto? O, jak zrobię prosto, to im pasuje. Wspaniała gra. Dobra. Jakoś lubię, jak są te wykopy zrobione razem koło siebie. O. Nie to, to jest wykonane już. O. To są jakieś takie grosze, że to samemu wykonam. Myślałem, że cały rurociąg postawiłem też za własne, ale chyba nie. O, hy. Się kupa gromadzi. Nie podoba mi się to. A prąd gdzie macie? Skąd? Tutaj w ogóle? Nawet nie wiem skąd. A, tu. To akurat dużo zasięgu ma teraz. Więc spokojnie. No.
I co? I nie wiem, na razie chyba ten odcinek to i tak już dużo materiału jest na ten odcinek, więc chyba mogę na razie zrobić przerwę. Się cieszę, bo dosyć tak uspokoiła się sytuacja w Republice, co cieszy. No, więc na razie się żegnam.